Perły, które nie chcą milczeć, jechała przez pustkę. Rower toczył się niemrawo po pyle, a koła zostawiały ślad, który zaraz znikał. Słońce stało wysoko i nieruchomo, jakby nie miało już dokąd iść. Miasto przed nią było blade, jakby wycięte z papieru. Domy nie rzucały cienia, a powietrze było gęste od czegoś, czego nie dało się nazwać. W samym środku tej martwoty leżała rzeka, bez wody. Kamieniste koryto, gładkie jak kości pradawnego smoka. Ale coś ją do niej przyciągało. Zostawiła rower, zeszła w dół i uklękła przy suchym brzegu. Wtedy z wnętrza rzeki, z niemożliwego źródła, wypłynęła złota ryba. Nie poruszała się w wodzie, bo jej nie było. Unosiła się w powietrzu, jakby pływała w świetle. Otworzyła pyszczek, czekała. Dziewczyna spojrzała w koło. Nic. Żadnych roślin, żadnego życia. Ale w jej dłoniach nagle coś się pojawiło. Zielony mech, delikatny, miękki, jakby wyrósł z powietrza. Przestraszyła się przez moment, ale ryba czekała, nie odwracała wzroku. Dała jej mech i wtedy wyrosła trawa. Z ziemi zaczęły wychodzić pędy, liście, rośliny, których nie znała. Kiedy karmiła jedną rybę, przypływała druga, potem trzecia. Każda przynosiła coś innego. Ślad światła, cichy dźwięk, łagodny wiatr. A z ziemi wciąż wyrastało więcej. Jakby każdy akt troski przywracał światu pamięć o tym, czym był. Potem z mgły nad rzeką wybiegł pies. Zatrzymał się, spojrzał na jedną z ryb, a ona na niego. Długo się tak patrzyli, jakby rozpoznawali się po wielu życiach. Dziewczyna zbierała mech i karmiła nie tylko ryby, ale też muszle, które nagle zaczęły się otwierać. Ich wnętrza lśniły jak niebo po burzy. Wszystko działo się cicho, łagodnie, jakby sama rzeczywistość oddychała wolniej. A ona karmiła, nie myśląc, nie pytając, tylko odpowiadając na głód, którego wcześniej nie widziała. Wszystko rosło i wtedy, bez zapowiedzi, znalazła się na szczycie domu. Wysoko, wśród schodów i otwartego nieba. Pies był obok niej, czujny, ale spokojny. Dom nie miał dachu. Z nieba coś nadlatywało. Samolot. Lśnił w słońcu, wirował, zbliżał się, ale nie był duży. Im bliżej był, tym mniejszy się stawał. Dziewczyna wstała, zrobiła krok naprzód. Samolot zawisł w powietrzu, potem opadł łagodnie i dotknął jej dłoni. Był wielkości dłoni dziecka. Nie miał ostrych krawędzi, nie miał broni. Wyglądał, jakby czekał, by zostać wziętym. I wtedy zaczęła schodzić w dół, z psem, z samolotem w dłoni.
Na zewnątrz zgromadzili się ludzie. Byli spokojni, milczący. Obok nich czysta woda, szeroka, sięgająca do kolan. Dziewczyna zostawiła samolot i weszła do niej. Nie była to woda jak każda inna. Przejrzysta, jakby stworzona ze szkła. Ludzie stali w niej i patrzyli w dół, jakby czegoś szukali. Ona zanurzyła twarz, automatycznie, bez myśli. I kiedy to zrobiła, na jej twarzy pojawiła się maska do nurkowania. Tak po prostu, jakby woda ją podarowała. Zanurkowała, nie głęboko. I wtedy je zobaczyła. Perły. Białe, idealne, tkwiące w piasku jak zagubione światła. Zebrała kilka, oglądała w dłoni. Ich światło było miękkie, nie oślepiało. Przypominało oddech. Wyszła z nimi z wody. Świat przez chwilę wydawał się zatrzymany i wtedy samolot urósł. Nie gwałtownie, po prostu zmienił się. Teraz był statkiem. Otworzył się. Ze środka wyszły postacie, żołnierze, ale nie ludzie. Metaliczne ciała, bez twarzy, tylko echo komend. Zebrali ludzi i ustawili w szeregu. Dziewczyna stała już na brzegu, z mokrymi stopami, z perłami w dłoni, kiedy usłyszała ich głosy. Proszę założyć odzienie. Proszę założyć kaptury. Proszę nie zadawać pytań. Szaty były piękne, koloru pereł, lekkie jak mgła. Kaptury zdobione koralikami, też z pereł. Ale coś w nich było niepokojące. Ludzie zakładali je w ciszy, równo, bez oporu. Wyglądali jak duchy, jakby powoli przestawali być sobą. Dziewczyna patrzyła, czuła chłód pereł w dłoni. Nie, nie założę tego. Nie będę jedną z nich. Odwróciła się i zaczęła biec. Za nią błyszczały perłowe kaptury. Z tyłu było światło statku, ale przed nią ciemna ściana lasu. Miękki cień, żywa ziemia, zapach liści. Pies biegł z nią. Nie oglądali się za siebie. Wbiegli w gęstwę, zostawiając za sobą świat pozornie piękny, ale nieruchomy. Ona miała w dłoni perły i czuła, że są prawdziwe tylko wtedy, gdy nie służą milczeniu. I wtedy w głębi lasu usiadła pod drzewem. Woda z jej nóg odparowała, mech znowu urósł. Pies położył się obok, a złota ryba przepłynęła powietrzem nad jej głową. Jakby powiedzieć, zachowałaś prawdę.